Witajcie moi kochani, witam bardzo serdecznie w klubie Malibu. Dzisiaj zapraszam na relację z bardzo sympatycznej imprezy Majówka dwa czternaście. Moi kochani, jak co tydzień zapraszamy oczywiście do klubu Malibu. Tutaj tylko u nas najlepsza muzyka. Zapraszamy oczywiście z najlepszymi zespołami disco polo tutaj co tydzień na koncerty, ale jak tam również i na naszą górną salę, na salę techniczną. Moi kochani, najlepsza muzyka techniczna z D J-em Feniksem.
Cóż ja mogę sądzić o fenomenie muzyki disco polo? My po prostu gramy muzykę taneczną, yy, melodyjną, głównie chodzi tutaj właśnie o melodię w tej, w tej, w tej, w tej muzyce, yy, z prostym tekstem, łatwo wpadającym w ucho i chyba to jest cały fenomen muzyki disco polo. My już na rynku istniejemy dwadzieścia pięć lat, także no mi się wydaje, że skoro fani przychodzą na nasze koncerty, to, to, to nasza muzyka się podoba. Oby tak dalej.
Noc, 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 niebo pełne gwiazd, zmrok się w ciemność nagle zmienia. Wiem, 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 jedna spośród nich może moje spełnić pragnienia. Nikt nie dowie się, czego bardzo chcę, o czym marzę gdzieś na serca dnie. Chyba tylko ty możesz w oczach mych znaleźć tę ukrytą prawdę. Gwiazda w górze lśni, pierwszym mym życzeniem jesteś ty. Spadająca gwiazda spełnia sny, w których główną rolę grasz ty.
Jeżeli chodzi o muzykę disco polo, ona kiedyś troszeczkę inaczej się nazywała, muzyką y, chodnikową. Y, w tej chwili może, może bardziej, nie wiem, niektórzy nazywają to muzyką taneczną. Ja po prostu nazywam to muzyką. Y, muzyka albo, albo, albo dobra, albo zła, tak? My staramy się grać muzykę taneczną. Jeżeli chodzi o popularność tej muzyki, mówisz, że w latach dziewięćdziesiątych była popularna bardziej, tak? My chyba raczej tego nie odczuliśmy. Być może za wyjątkiem tego, że w latach dziewięćdziesiąt pięć, dziewięćdziesiąt osiem były programy w Polsacie, tak? Disco Polo Live, Disco Relax. I, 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 i może troszeczkę ta muzyka właśnie zniknęła z, z mediów, ale oczywiście fani, którzy widzieli nas wcześniej w tych programach muzycznych, yy, chcieli nas zapraszać na, na, do swoich miejscowości na, na koncerty. I my po prostu jakoś nie zauważyliśmy spadku popularności tej muzyki. W dalszym ciągu yy, koncertujemy, gramy praktycznie na, na terenie całego kraju, od Sopotu po Jasło, od Białegostoku po Gorzów Wielkopolski. No, za granicą też graliśmy, też i w Niemczech graliśmy, głównie dla Polonii, i w Stanach Zjednoczonych głównie dla Polonii. Yy, Też fajne, fajne, fajne imprezy są za granicą. Może dlatego, że my mamy też bardziej zróżnicowany repertuar, mamy piosenki nie tylko w zależności po prostu od sytuacji, od, od miejsca, w którym gramy, bo, bo na przykład jeżeli gramy w klubie, to gramy piosenki takie bardziej dyskotekowe, dance'owe. Jeżeli gramy na imprezach plenerowych, no to, to też wiadomo, a mamy piosenki naprawdę, jak wcześniej wspomniałem, bardzo, bardzo zróżnicowane i typu Rodzinny Dom, no to, no to, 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 to Polonia, że tak powiem, no, słuchałem takich piosenek typu właśnie jak Rodzinny Dom bardziej tęskni i podobają mi się po prostu takie, takie, takie utwory, takie piosenki.
Chcę być twoją słodką, mleczną czekoladką, żebyś mogła chrupać mnie całymi dniami. Chcę pomadką być do twojej buzi mała, by całować usta twoje przez czas cały. Chcę być gąbką, która myje twoje ciało, żebyś skóry gładkiej, miękkiej dotykała. Rękawiczką, co dotyka twojej dłoni. Co mam zrobić, żebyś bardziej mnie kochała? I chcę cię bardzo i nie mogę chcieć, i mieć chcę ciebie i nie mogę mieć, i dawać wszystko i nie mogę dać, i brać chcę miłość i nie mogę brać, i chcę cię bardzo i nie mogę chcieć, i mieć chcę ciebie i nie mogę mieć, i dawać wszystko i nie mogę dać, i brać chcę miłość i nie mogę brać.
Kłania się Zenek Martyniuk z zespołu Akcent. Gorąco pozdrawiam wszystkich widzów telewizji Narew.